Spokojnie. Dystansujesz, ręka, noga. Nie daj mu się rozbujać. Nie daj, za długo, za długo.
Dystans, dystans trzymaj, Szymon. Podnieś ręce i dystans. Pracuj lewym, pracuj lewym.
Ręka, ręka, noga. Nie łap. Pierwszy zaczynaj.
Pracuj lewym. Narzucaj swoje, nie do tyłu, do przodu, do przodu.
Nie idź za nim bez ciosu. Ustaw, ustaw. Noga, o! Już noga. Od razu noga.
Nie trzymamy, stop. Nie trzymamy, walcz.
Nie. Pierwszy zaczynaj.
Zaczynaj, Szymon, zaczynaj akcję, zaczynaj ręce, ręce, noga. To wchodziło tobie. Stop, nie obracaj się.
Dołóż nogę, Romek. Dołóż nogę. O tak. Ręka, ręka, noga.
Nie lepiej jakby zrobili dwie od razu, w sensie minuta przerwy i później kolejną rundę?
Już poszła i tak druga.
Dobra.
O tak.
Dobra, nie będziemy zmieniać.
Stop, stop. Szymon.
Łapy wysoko, Michał. Pracuj rękoma, pracuj boksem, spokojnie, spokój. Zaczynają ręce. Hop, boksik. Dobrze, weszło, poczuj.
O tak. Przerywasz, przerywasz. O tak. Dołóż się.
Krócej na nogach trochę, krócej. I w dół. Pracuj tymi rękoma, pracuj, masz boks. Dobrze. I skończ nogą. Boks, boks, noga. Ej. I noga, bardzo ładnie, piękny ten low kick. I powtórz, jak wejdzie low, to jeszcze raz.
Pracuj, Michał, pracuj. Proste rzeczy, proste rzeczy. Dawaj, dawaj. Zaczyna boks, zaczyna boks.
Podkręcaj, podkręcaj się.
Michał, pracuj boksem.
Swoje, swoje.
Hop, hop i noga. Low i low kick. Low kick ci bardzo ładnie wchodzi. Lew, prawy low kick. Ej. Powtórz to jeszcze raz.
Nie na siłę, nie na siłę.
Tak, dobrze. Kop ten low, kop tego lowa, kop tego lowa, bardzo ładnie.
Dobrze, dawaj, dawaj, głowa, głowa, dobrze.
Kop tego lowa, kop tego lowa.
Musisz wierzyć w siebie.
Zaczyna boks. Michał. I teraz.
Końcóweczka jest, zaznacz przewagę, zaznacz.
Pracuj, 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 pracuj. I low, i low, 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 low. Ej, dobrze.
Ręce, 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 uważaj.
Pracuj, pracuj, Michał.
O tak.
Jedziemy, jedziemy, panowie.
Bijemy się, nie gadamy.
I low, i low, prawy. Ej.
Popraw lewą na wątrobę.
Wraca, końcóweczka jest.
Tak.
Jeszcze to, dobrze jeszcze.
I low kick.
Nie bezpośrednio, przykryj to.
I low.
Jeszcze raz.
Stop, stop.
Minuta przerwy.